Witamy w militarnej bazie danych Przymierza. Poproszono o poufne dane. Ustanawiam bezpieczne połączenie. Potwierdzam bezpieczne połączenie. Zaloguj się, by wejść do swojego profilu. Ukończono odtwarzanie profilu. Zaloguj się, by wejść do swojego profilu. Ukończono odtwarzanie profilu. Zaloguj się, by wejść do swojego profilu. Witamy w militarnej bazie danych Przymierza. Poproszono o poufne dane. Ustanawiam bezpieczne połączenie. Potwierdzam bezpieczne połączenie. Zaloguj się, by wejść do swojego... Ukończono odtwarzanie profilu. Potwierdzam identyfikację.
A może Shepard pochodzi z Ziemi? Brak danych dotyczących rodziny.
Bo jej nie ma. Wychowała go ulica. Sam potrafi o siebie zadbać.
Widział, jak cała jego jednostka ginie na Akuzę. To mogło pozostawić ślady w jego psychice.
Ślady na psychice. Każdy żołnierz ma blizny, a on zdołał przetrwać i jakoś się pozbierał.
No właśnie, i tu pytanie, czy chcemy, by taka osoba strzegła bezpieczeństwa galaktyki?
Moim zdaniem jest najlepszą osobą do obrony galaktyki.
Zorganizuję spotkanie.
Przekaźnik Arcturus Prime w zasięgu. Zaczynam procedurę skoku.
Komandorze?
Procedura rozpoczęta. Obliczam czas skoku oraz współrzędne celu. Przekaźnik gotowy. Mam wektor podejścia. Wszystkie stanowiska gotowe do skoku. Wszystkie systemy w gotowości. Rozpoczęto podejście. Dotrzemy do przekaźnika za trzy, dwa, jeden. Silniki sprawne, systemy nawigacji sprawne, pozostałe systemy sprawne. Włączono tryb cichego lotu. Dryf tuż poniżej tysiąc pięćset ka.
Tysiąc pięćset to dobry wynik. Kapitan będzie zadowolony.
Nienawidzę tego kolesia.
Nihlus się pochwalił.
Więc go nienawidzisz.
Umiesz trafić do wielkiego ucha podczas wizyty w kiblu, tak? I pewnie jesteś z tego dumny. A ja właśnie przeskoczyłem przez pół galaktyki i trafiłem w cel wielkości szpilki. To dopiero osiągnięcie. Poza tym obecność widma to kłopot. Nie podoba mi się, że tu jest i możesz nazwać mnie paranoikiem.
Jesteś paranoikiem. Rada współfinansowała ten projekt. Mają prawo doglądać własną inwestycję.
To wersja oficjalna. Tylko idioci w takie wierzą.
Jak zwykle przesadzasz.
To część mojej roboty. Nie wybieramy się nigdzie bez ważnego powodu. Co więc robimy tutaj?
Joker, proszę o raport.
Opuściliśmy przekaźnik masy, kapitanie. Systemy maskujące włączone. Wszystko wygląda w porządku.
W porządku. Znajdźcie komboje i podłączcie nas do sieci. Chcę, żeby raporty z misji trafiły do dowództwa Przymierza, zanim dotrzemy do Eden Prime.
To jest, kapitanie. Lepiej się przygotujcie, ser. Nilus już do was idzie.
Już tu jest, poruczniku. Przyślijcie komandora Sheparda na odprawę do pomieszczenia komunikacyjnego.
Słyszeliście, komandorze?
No nieźle. Wkurzyłeś kapitana, a teraz ja za to oberwę.
Pff, to nie moja wina. Kapitan zawsze jest w złym humorze.
Tylko kiedy rozmawia z tobą, Joker.
Mówię ci, że właśnie ich widziałem. Jeden szedł takim krokiem, jakby wykonywał ważne zadanie.
To widmo. Zawsze.
Dorastałem na Eden Prime, pani doktor. To nie jest miejsce, które odwiedzają widma. Nilus coś przed nami ukrywa.
Ale to wariactwo. Tutaj rządzi kapitan, nie przyjąłby rozkazów jakiegoś widma.
To nie...
Komandorze Shepard, miałem nadzieję, że przyjdziesz wcześniej. Możemy porozmawiać.
Kapitan powiedział, że spotka się ze mną tutaj.
Zaraz tu przyjdzie. Interesuje mnie Eden Prime. Słyszałem, że jest tam pięknie.
Powiedziałbym, że to raj.
Tak, raj. Cichy, spokojny, bezpieczny. Raj. Eden Prime stał się symbolem dla twojego ludu, prawda? Dowód na to, że ludzie potrafią strzec swoich kolonii, a nie tylko je zdobywać. A przy okazji uważasz, że jest tam bezpiecznie?
Jeśli masz coś do powiedzenia na ten temat, nie krępuj się.
Twój lud nadal jest jeszcze naiwny, Shepard. Galaktyka bywa bardzo niebezpiecznym miejscem. Czy Przymierze zdaje sobie z tego sprawę?
Chyba czas powiedzieć komandorowi, co my tu właściwie robimy.
To nie jest zwyczajny lot próbny.
Domyśliłem się, że czegoś nam nie mówicie.
Mamy zabrać z Eden Prime pewien ładunek. Misja jest ściśle tajna. Dlatego potrzebowaliśmy sprawnych systemów maskowania.
Jakiego ładunku, kapitanie?
Zespół prowadzący wykopaliska na Eden Prime odkrył jakiegoś rodzaju nadajnik. Proteański.
Możecie mi powiedzieć coś więcej?
To może być grubsza sprawa, Shepard. Ostatnio, gdy ludzkość dokonała podobnego odkrycia, nasza technologia skoczyła do przodu o co najmniej dwa stulecia. Na Eden Prime nie posiadają nawet odpowiedniego sprzętu, żeby zbadać coś takiego. Dlatego musimy przetransportować nadajnik do Cytadeli.
To nie tylko wewnętrzna sprawa ludzi, komandorze. To odkrycie może wpłynąć na wszystkie gatunki w Radzie.
Czemu nie zatrzymaliśmy nadajnika dla siebie?
Wy, ludzie, nie macie najlepszej reputacji. Uważa się was za samolubnych, a nawet niebezpiecznych. Zbyt chaotycznych, zbyt niezależnych.
Zdobycie nadajnika i udostępnienie go do badań polepszy stosunki z Radą. Poza tym inne gatunki wiedzą o proteanach więcej od nas.
Nie jestem tu tylko z powodu nadajnika, Shepard.
Nihlus chce was ujrzeć w akcji, komandorze. Ma was ocenić.
Już wiem, dlaczego wpadam na niego za każdym razem, gdy się odwracam.
Przymierze od dawna czyniło starania, by odgrywać większą rolę w polityce międzygwiezdnej. Chcemy mieć coś do powiedzenia w Radzie Cytadeli. Widma reprezentują władzę i autorytet Rady. Gdyby człowiek wstąpił w ich szeregi, byłby to dowód uznania dla zasług Przymierza.
Niewielu przeżyłoby na Akuzę. Masz zadziwiającą wolę przetrwania. Bardzo użyteczny talent. Dlatego właśnie twoją kandydaturę zgłosiłem Radzie.
Zakładam, że wyjdzie to przymierzu na dobre.
Owszem, Ziemia na tym skorzysta, dlatego liczymy na was, Shepard.
Komandorze, muszę sprawdzić wasze umiejętności. Eden Prime będzie pierwszą z kilku wspólnych misji.
Będziesz dowodzić oddziałem naziemnym. Dotrzecie do nadajnika i jak najszybciej dostarczycie go na statek. Nihlus będzie wam towarzyszyć jako obserwator.
Co wiecie o proteanach?
Tylko to, czego nauczyli nas w szkole. Była to zaawansowana technicznie rasa, która pięćdziesiąt tysięcy lat temu rządziła galaktyką, a później zniknęła. Nikt naprawdę nie wie jak ani dlaczego. Słyszałem mnóstwo teorii. Natomiast wszyscy zgadzają się, że bez nich galaktyczna cywilizacja nie wyglądałaby tak jak dziś.
Cytadela jest sercem społeczności galaktycznej. Bez przekaźników masy podróże międzygwiezdne nie byłyby możliwe. Mamy wobec Protean dług wdzięczności.
Zanim wylądujemy, chciałbym się czegoś dowiedzieć o Eden Prime.
To spokojna kolonia rolnicza, ale ma dla nas wielkie znaczenie symboliczne. To jedna z najstarszych i najlepszych kolonii, jakie mamy. To tu okazało się, że jesteśmy w stanie tworzyć własne kolonie w galaktyce. Znaleźliśmy dla ludzi miejsce poza Ziemią. Eden Prime symbolizuje wzrost znaczenia ludzkości. Jest dowodem, że nasz gatunek jest gotowy do podboju kosmosu. A teraz będzie znana jako świat, gdzie ludzie dokonali odkrycia, które zmieniło oblicze galaktyki.
Dlaczego ten nadajnik jest taki ważny?
Bo wszystkie zaawansowane cywilizacje galaktyczne opierają się na technologii Protean.
Gdyby ludzkość nie odkryła zakopanych na Marsie proteańskich ruin, ciągle tkwilibyśmy na Ziemi. A tam był tylko niewielki magazyn danych. Kto wie, co można znaleźć w takim nadajniku. A jeśli to dane na temat broni, plany, schematy? Nie możemy pozwolić, żeby to wpadło w ręce kogoś innego.
Na przykład kogo?
Trawers attykański nie jest najbezpieczniejszym sektorem w przestrzeni Cytadeli. Pełno tu piratów i grup przestępczych. Mogą zaryzykować atak na statek Przymierza, jeśli stawką jest proteański nadajnik. A w dodatku Eden Prime leży przy samej granicy z systemami Terminusa.
Trawers Atykański jest pod ochroną Cytadeli. Jeśli systemy Terminusa zaatakują, zostanie to uznane za akt agresji.
Teoretycznie tak, lecz niektóre z gatunków zamieszkujących Terminus zaryzykowałyby wybuch wojny.
Ostatnią rzeczą, jakiej pragnie Rada, jest konflikt z systemami Terminusa. Dlatego chcemy uniknąć rozgłosu.
Proszę wydać rozkaz, kapitanie.
Powinniśmy zbliżać się do...
Kapitanie, mamy problem.
Co jest, Joker?
Przekaz z Eden Prime, sir. Proszę spojrzeć.
Wrzuć to na duży ekran.
Na ziemię!
Atakują nas! Mamy poważne straty, powtarzam, mamy poważne straty! W wielu miejscach... Aj! Musimy się ewakuować! Przeciwnik pojawił się znikąd! Potrzebujemy...
Po tym następuje zupełna cisza. Zero komunikacji. Nic.
Przewiń do trzydzieści osiem i pół i zatrzymaj.
Raport sytuacyjny, Joker.
siedemnaście minut do lądowania. Brak innych okrętów w rejonie.
Wprowadź nas szybko i po cichu. Misja właśnie się skomplikowała.
Mała grupa uderzeniowa nie zwróci na siebie uwagi. To najlepszy sposób na zabezpieczenie nadajnika.
Zabierzcie sprzęt, spotkamy się w ładowni. Powiedzcie Alenko i Jenkinsowi, żeby się szykowali.
Włączam systemy maskowania. Ktoś tu nieźle kopał, kapitanie.
Komandorze, od waszej ekipy zależy powodzenie całej operacji. Ruszajcie w stronę wykopaliska.
Co z ocalałymi, kapitanie?
Pomoc ofiarom jest celem drugorzędnym. Przede wszystkim nadajnik.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer jeden.
Nilus, idzie pan z nami?
Pracuję sam! Tak będzie szybciej!
Nilus dokona zwiadu. Będzie przesyłać nam raporty o sytuacji. Poza tym cisza radiowa.
Nie chcę nadstawiać karku za Turianina, sir.
Nilus jest po naszej stronie. Pomoże odnaleźć nadajnik. Chcę, żebyście zostali widmem, Shepard.
Kryjemy go, kapitanie.
Teraz misja należy do was, Shepard. Powodzenia.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer dwa.
Wokół statku bezpiecznie, komandorze.
O Boże, co tu się stało?
Nie wygląda to dobrze, komandorze. Wróg jest wszędzie. Proszę mieć się na baczności.
Co to do cholery jest?
Gazowce. Spokojnie, nie są niebezpieczne. O Boże, co tu się stało?
Przebili się przez tarczę. Nie miał żadnych szans.
Dopilnujemy, by został godnie pochowany. Teraz skupmy się na zadaniu.
Tak jest, sir.
Znajdziesz wiele spalonych domów, Shepard. Mnóstwo trupów. Muszę to sprawdzić. Spotkamy się w rejonie wykopalisk.
Dzięki za pomoc, komandorze. Nie sądziłam, że przeżyję. Sierżant Ashley Williams z dwieście dwunastej. Wy tu dowodzicie?
Jesteś ranna, Williams?
Kilka zadrapań i oparzeń. Nic poważnego. Nie to co inni. Byliśmy na patrolu, kiedy nastąpił atak. Próbowaliśmy wysłać sygnał S O S, ale odcięli łączność. Od tego czasu walczę o życie.
Gdzie reszta waszego oddziału?
Próbowaliśmy zawrócić do nadajnika, ale wpadliśmy w zasadzkę. Nie wiem, czy ktokolwiek poza mną. Chyba tylko ja ocalałam.
Wiecie, z czym mieliście do czynienia?
Myślę, że to gety.
Gety nie opuściły mgławicy od prawie dwustu lat. Skąd więc się wzięły?
Gety najwidoczniej przybyły po nadajnik. Wykopalisko jest niedaleko stąd, za tym wzniesieniem. Nadajnik wciąż może tam być.
Przydałaby się wasza pomoc, Williams.
Tak jest, ser. Czas na zemstę.
Co jeszcze wiesz o getach?
Tylko tyle, ile pamiętam z lekcji historii w szkole. To żyjące maszyny. Syntetyczne formy życia stworzone przez Quarian kilka wieków temu. Miały być źródłem taniej siły roboczej, ale w końcu zwróciły się przeciwko Quarianom i ich wygnały. Potem zniknęły za mgławicą Perseusza. Od tego czasu niewiele o nich słyszano.
Powiedzcie mi wszystko, co wiecie o tym nadajniku.
Chcieli przedłużyć linię kolei i rozbudować kolonię. Rozpoczęto wykopy. Kilka tygodni temu odkryto tu jakieś proteańskie ruiny i nadajnik. Wzbudziło to zainteresowanie chyba każdego naukowca w kolonii. Wtedy właśnie przysłali nas tutaj. Mieliśmy zabezpieczyć teren. Nie wiem zbyt wiele, ale słyszałam, że to może być największe naukowe odkrycie stulecia.
Co się stało z badaczami na wykopaliskach?
Nie wiem. Rozbili obóz w pobliżu nadajnika. Był z nimi oddział dwieście trzydzieści dwa. Może im się poszczęściło.
Co wydarzyło się przed atakiem?
Kilka dni temu zostaliśmy wysłani, aby zabezpieczyć ten teren. Wyglądało to na zwykły patrol do chwili ataku getów. Nie mieliśmy pojęcia, że nadchodzą.
Ruszamy.
Nadajnik jest na drugim końcu tego okopu.
To miejsce wykopalisk. Nadajnik był właśnie tutaj. Musiał zostać przeniesiony.
Przez kogo? Przez naszych? A może przez gety?
Trudno powiedzieć. Może dowiemy się więcej po zbadaniu obozu.
Myślisz, że ktokolwiek wyszedł stąd żywy?
Może. Jeśli tak, pewnie ukrywają się gdzieś w obozowisku. Jest na samym szczycie wzgórza.
Zmiana planów, Shepard. Niedaleko stąd jest mały port kosmiczny. Chcę go sprawdzić. Poczekam na ciebie.